Gdzie znaleźć bezpieczne schronienie wśród sztormów naszego życia? Gdzie znaleźć linę ratunkową w czasie sztormu? Gdzie tę linę zakotwiczyć? Tym bezpiecznym schronieniem, tą liną ratunkową zakotwiczoną w sercu samego Boga jest Słowo Jezusa, Słowo zbawienia. Witam w kolejnym głosie z Nadwisły, z Gorzędzieja, w rzece Słowa, która nieustannie płynie. Posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź do naszych serc, uczyń je żyzną glebą na przyjęcie Słowa zbawienia. Maryjo, Matko Słowa, prosimy o Twoją obecność, o Twoją modlitwę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posadził w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki powietrzne gnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. Królestwo Boże w naszym życiu podobne jest do ziarnka gorczycy. Podobne jest do zaczynu. Zaczynu, który coś niewielkiego, który przemienia wszystko. 3 miary mąki. Królestwo Boże przemienia nas całkowicie. Królestwo Boże przychodzi do nas właśnie przez Słowo Jezusa. Wydaje się ono czymś takim niewielkim, nieznaczącym, jak ziarenko gorczycy. I w czasie sztormów naszego życia, Słowo Boże jest tą liną, której się możemy uchwycić. I jest ono zakotwiczone w sercu samego Boga. To Słowo łączy nas z sercem Boga, z tym miejscem bezpieczeństwa, z tym portem, który mamy w sercu Boga. My żyjemy w świecie, w ziemskiej, doczesnej rzeczywistości, która jest często burzliwa, zdradliwa. Życie często przypomina morze 10 w skali Beauforta z rozhukanymi falami. Ale jest ten bezpieczny port w sercu Ojca, w Najświętszej Trójcy. Jako katolicy Słowo Boże słuchamy zawsze z Maryją, przy jej sercu. Samo Słowo Boże mówi, że tym sercem, w którym najpełniej zostało przyjęte, było właśnie serce Maryi. Ona słuchała i rozważała Słowo w swoim sercu. Dlatego ta świeca przed jej wizerunkiem właśnie jest obrazem jej serca, w którym płonie płomień Ducha Świętego, ale w którym także trwa Słowo. Pozwólmy również przez ten kanał, również przez te nagrania, aby Słowo Boże nas przemieniało. Te trzy miary mąki, czyli całe nasze życie, całą naszą osobę, ducha, duszę i ciało. Królestwo Boże ma swój dynamizm, swoją wewnętrzną moc wzrostu. I również te nagrania są takie bardzo proste, amatorskie, jednak robione z ufnością w tę moc wewnętrzną Królestwa Bożego, które przebije się nawet przez techniczne niedoskonałości. Rozwój techniczny tego kanału polecamy świętemu Józefowi, mistrzowi od spraw technicznych. I wysłuchajmy pierwszego czytania z listu do Efezjan. Kiedy Słowo Boże jest trudne, a dla dzisiejszej mentalności to Słowo może być trudne, Co wtedy, kiedy go nie rozumiemy, kiedy się z nim nie zgadzamy, kiedy się wewnętrznie buntujemy? Właśnie zrobić to, co Maryja. Po prostu to słowo zachować w swoim sercu. To pierwszy punkt. Zachować słowo w swoim sercu, tak jak Maryja. Niech ono w nas kiełkuje. Niech ono będzie tym ziarnem gorczycy, które będzie wzrastać. Zachować i rozważać, nie zmuszać się do tego, żeby od razu entuzjastycznie się z nim zgodzić, kiedy jest trudne. Zachowaj to słowo w swoim sercu. Połóż je delikatnie, jak Maryja złożyła niemowlę Jezus na sianie. Złóż to słowo w żłobie na sianie Twojego serca. Ono będzie tam zapuszczać korzenie, kiełkować, rosnąć. Będzie przemieniać nasze życie. Uchwyćmy się słowa jak liny ratunkowej, jak rozbitkowie na morzu chwytają się liny, której kotwica jest w sercu Boga, albo która łączy nas z okrętem, tym okrętem, którym jest życie Boga, którym jest Najświętsza Trójca, w Jego Kościele. Złóżmy w sercu słowo. Z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Żony niechaj będą poddane swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On, zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo.
Aby osobiście stawić przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany. Mężowie powinni miłować żony tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół, bo jesteśmy członkami jednego ciała. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną i będą dwoje i jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. W końcu więc niechaj także każdy z was tak miłuje swą żonę, jak siebie samego. A żona niechaj się odnosi ze czcią do swojego męża. Oto Słowo Boże. Zostawiam waszym rozważaniom to słowo, słowo rzucające światło na rzeczywistość małżeństwa. I przede wszystkim to słowo ma wzbudzić w nas pytania. Może jest właśnie słowem trudnym, bardzo przeciw dzisiejszym nurtom, trendom. I może wielu się zastanowi, kiedy się słucha, jak to jest. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała. A tak wielu młodych ludzi okalecza się, rani, więc jak to jest? Pozostawiam to waszemu zastanowieniu.
Pozostawiam waszemu zastanowieniu słowa o miłości Chrystusa i Kościoła, którego obrazem jest miłość męża i żony, miłość małżonków. Jak to się ma w moim małżeństwie, jak to się ma w mojej rzeczywistości. Jeśli wygląda to bardzo inaczej niż jest w dzisiejszym słowie, to tym bardziej należy się uchwycić Słowa Bożego. Tym bardziej należy się uchwycić tej liny ratunkowej, którą jest Słowo Boże oraz którą jest Różaniec Święty. Dnia z Panem Bogiem, błogosławionego dnia Maryjo, z Panem powierzamy Słowo przyjęte do naszych serc.